Jeszcze nie zapadła żadna decyzja, a w Zespole Szkół Ogrodniczych w Ostrowie wrze. Władze powiatu chcą zlikwidować lub w najlepszym wypadku przenieść placówkę do Łasku, mówią nauczyciele, uczniowie i rodzice. Mówią i już protestują. Skąd się bierze ten niepokój?
Jest bardzo duży, postępujący niż demograficzny. Z roku na rok ubywa nam uczniów w klasach pierwszych i nie tylko. Dlatego też no, trzeba podjąć radykalne decyzje odnośnie restrukturyzacji oświaty.
Nauczycieli, rodziców i uczniów Zespołu Szkół Ogrodniczych w Ostrowie niepokoi sam sygnał o restrukturyzacji ich placówki.
Dopóki będą uczniowie, będzie istniała szkoła. W związku z tym, że mamy nabór, co roku otwieraliśmy dwie klasy pierwsze, sądzę, że i w tym roku, jeżeli będzie dana szansa, szkoła będzie dalej istniała. Mamy duże wsparcie ze strony środowiska lokalnego, rodziców i samych uczniów.
Podobnie myślą rodzice uczniów Zespołu Szkół Ogrodniczych w Ostrowie pod Łaskiem.
Niż jest i będzie. Ale my jako innowacyjna szkoła przyciągamy wielu uczniów spoza regionu. W tej chwili mamy przeszło siedemdziesiąt siedem osób z rejonu poza Łaskiego i y, uczniowie deklarują, że jest więcej chętnych spoza regionu, którzy chcą tu przyjść, więc nie ma sensu likwidacji, zamykania tej szkoły.
Mamy zamiar reaktywować ponownie zawody takie jak geodeta w naszej szkole. Mamy zamiar również, żeby powstał taki profil jak technik mechaniki lotniczej i myślę, że tym przyciągniemy wszystkich uczniów stąd i z okolicy.
Do Zespołu Szkół Ogrodniczych w Ostrowie uczęszcza stu siedemdziesięciu trzech uczniów, których uczy dwudziestu siedmiu nauczycieli, z czego siedemnastu ma pełne etaty. Największą popularnością cieszą się klasy mundurowe w liceum ogólnokształcącym, których większość uczniów pochodzi spoza powiatu łaskiego.
Kiedy wybieraliśmy przyjście do tej szkoły, wybraliśmy tą szkołę, bo u mnie w Pabianicach jest szkoła z tym profilem mundurowym, a mimo tego przyszliśmy tutaj, no ponieważ tą szkołę wybraliśmy, bo ma tradycję i no po prostu jest uznawana za dobrą szkołę, a nie y, za szkołę, którą by ludzie nie chcieli przychodzić, więc dla nas to jest niezrozumiałe, czemu chcą ją zamknąć czy też przenieść.
No jest to dla nas zupełnie niezrozumiałe, ponieważ wiele faktów przemawia za tym, że szkoła powinna zostać. Jest wielu chętnych, my też się chętnie uczymy, dojeżdżamy z daleka do tej szkoły i w zasadzie nie rozumiemy wciąż, dlaczego chcą Ostrów zamknąć czy też przenieść.
Jeżeli szkołę by zamknięto, uczniowie na pewno poszliby do innych szkół, zrezygnowaliby z innowacji mundurowej, ponieważ z tego, co się orientuję, w Pabianicach nie ma chętnych uczniów z naszej szkoły do kontynuowania tam nauki.
Jeżeli szkoła byłaby przeniesiona do innej placówki, uważam, że sama by wygasła, ponieważ uczniowie tutaj mają wszystko tak naprawdę, jeżeli chodzi o swój kierunek i są bardzo zadowoleni z tego, co tutaj mogą osiągnąć i co tutaj poznają.
Gdy tutaj przyszłam, bardzo mnie zaciekawiło to, że jest szkoła, ma taką atmosferę dość rodzinną. Nie jest to duża szkoła, gdzie jest spęd tak naprawdę uczniów, tylko właśnie jest mało, mało tych uczniów, ale jest ich wystarczająco. Tworzymy naprawdę wielką rodzinę, wszyscy się świetnie dogadujemy, mamy świetny kontakt. Mamy warunki do tego, żeby tutaj w ogóle istnieć i prowadzić odpowiedni tryb zgodny z naszym kierunkiem. Cóż, myślę, że gdyby będziemy przeniesieni do miasta, na pewno nie będziemy mogli się w ogóle spełniać w tym kierunku, tak? Jestem tegoroczną maturzystką i myślę, że mimo to fajnie, jeżeli mogłabym tutaj przyjechać za powiedzmy pięćdziesiąt lat na stulecie szkoły, tak? Na taki zjazd absolwentów.
Władze powiatu łaskiego dopiero zastanawiają się nad ewentualną restrukturyzacją zespołu szkół ogrodniczych w Ostrowie.
Nie zapadły jeszcze żadne decyzje dotyczące restrukturyzacji oświaty w naszym powiecie. szóstego lutego będzie sesja Rady Powiatu i na tej sesji będą podejmowane decyzje. To radni zdecydują, czy szkoły będą funkcjonować w takiej strukturze jak w tej chwili, czy coś się zmieni.
Coś się musi zmienić, żeby w powiecie łaskim starczyło w przyszłym roku szkolnym subwencji na prowadzenie pięciu szkół ponadgimnazjalnych i jednego specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. Prawie pewne jest, że zlikwidowany zostanie zespół szkół elektrycznych w Łasku. Ale czy to wystarczy?